Witajcie! Dzisiaj przygotuję dla Was kurczaka w sosie słodko-kwaśnym. Do tego dania potrzebujemy sos słodko-kwaśny marki Blue Dragon, pierś z kurczaka, czerwoną paprykę, groszek cukrowy, czerwoną cebulę, żółtą paprykę, ananasa oraz mini kolby kukurydzy. Zabieramy się do przygotowania dania. Pierś z kurczaka kroimy w drobne paseczki. Kroimy czerwoną paprykę. Kroimy żółtą paprykę. Pamiętajmy o tym, żeby paprykę pokroić w grubsze kawałki, będzie ona bardziej wyczuwalna i bardziej chrupiąca w daniu. Teraz czerwona cebula. Kroimy ją na ósemki. Plastry ananasa kroimy w mniejsze kawałki. Przekładamy do miseczki. Kolby mini kukurydzy kroimy w paski. Na rozgrzaną patelnię wlewamy łyżkę oleju i wrzucamy piersi z kurczaka. Podsmażamy kurczaka mieszając. Przekładamy naszego kurczaka do wcześniej przygotowanej miseczki. Wycieramy patelnię papierem. Na rozgrzaną patelnię wlewamy olej, łyżkę oleju i wrzucamy cebulę, kukurydzę oraz paprykę. Mieszamy i smażymy przez kilka minut. Do naszych smażących się warzyw dokładamy ananasa oraz groszek cukrowy. I wszystko smażymy jeszcze około dwóch minut. Do naszych warzyw dodajemy teraz kurczaka oraz sos słodko-kwaśny marki Blue Dragon. Wszystko razem mieszamy. Wcześniej przygotowałam ryż, na który teraz przełożę moją potrawę. Kurczak słodko-kwaśny jest już gotowy. Smacznego!